Dzień dobry. Witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla byków na wrzesień 2025. Mamy schyłek lata i wybrałam na tę okazję First Aid for Broken Hearts Tarot, czyli pierwsza pomoc dla złamanych serc. Akurat to jakby nie ma związku z tym, <laughs> że to czytanie będzie dla złamanych serc, ale po prostu podobały mi się kolory w tym tarocie, które przypominają mi o schyłku lata. I dodatkowo oczywiście ciasteczkowe wróżby, które mogą wprowadzić nowy element do tego czytania lub dodatkową informację. Zobaczmy w takim razie, jaka jest ogólna energia dla byków. Byków, które mają słońce, byku, ascendent, Marsa, Księżyc, Wenus. Zobaczmy najpierw, jaka jest dla Was ogólna energia. Ogólna energia. Ta karta. Mamy tutaj króla kielichów. Jak będą wyglądały relacje u Was? Relacje u byków we wrześniu. Pustelnik. Jak będą wyglądały finanse? Finanse u byków we wrześniu. Sześć pentakli. Rada dla byków na wrzesień. Radą jest głupiec. I wynik na koniec miesiąca. Ach, jedna karta się... Nie, za dużo kart wypadło, więc jeszcze raz. Jaki jest wynik na koniec miesiąca dla byków? Ta karta. Mamy tutaj księżniczkę buław. Na spodzie mamy księżniczkę pentakli. No i tak to wygląda.
Ogólna energia, mamy tutaj Króla Kielichów. Albo pojawi się taka osoba wokół Was, albo Wy będziecie w takiej energii. Możecie do kogoś wyjść ze szczerymi uczuciami lub ktoś może do Was wyjść z taką jakąś szczerą ofertą, bo Król Kielichów to jest osoba, która jest bardzo dojrzała, jeśli chodzi o emocjonalną sferę życia. Ale ja mam wrażenie, że albo wy, albo ktoś będzie udawał, że czegoś nie widzi. Nie widzi tej oferty, nie widzi tego, co ta osoba ma do przekazania, do powiedzenia. Możecie być też w jakiś sposób unieść się dumą i unikać tej osoby również. Tutaj widzimy tę kobietę, która ma na głowie tę wielką piwonię i tego pawia, który siedzi jej na ramieniu. No jest to takie bardzo dosłowne, jest to bardzo taki dosłowny przekaz. Widać, że ta osoba ma coś do powiedzenia, bo widać te lecące ptaki, latające ptaki wokół niego, a to jest symbol przekazywanych wiadomości. Więc tutaj możecie nawet mieć bardzo dużą trudność w dotarciu do takiej osoby lub być bardzo niedostępni. I to Wam może towarzyszyć przez cały miesiąc, dlatego i ja widzę, że w relacjach to wygląda tak, że będziecie chcieli raczej pobyć gdzieś w jakiejś samotni, zamknąć się, nie dopuszczać do siebie nikogo i szukać gdzieś wewnątrz jakiegoś światła w tunelu, jakiejś odpowiedzi na jakieś pytania. Możecie też powiedzieć na przykład komuś, że potrzebujecie więcej czasu, że nie chcecie teraz z tą osobą rozmawiać, mieć kontaktu, że szukacie jakby wyjaśnień, potrzebujecie jakichś wyjaśnień, potrzebujecie sobie coś rozjaśnić. Tutaj jest napisane, że wewnętrzny głos właśnie w samotności prowadzi cię do wyjaśnienia czegoś. Więc może, ja mam wrażenie, że może Wam towarzyszyć taki smutek w związku z tą całą sytuacją, która tutaj zaistniała. Możecie na przykład szukać jakiegoś wyjaśnienia, mam wrażenie, bo to jest to samo z dojrzałością.
gdzie spotyka się intelekt i słoń, i serce, to prowadzi do rozjaśnienia jakiejś sytuacji. Więc ktoś na przykład może udawać, że wy nie chcecie, możecie udawać, że na przykład kogoś nie widzicie, a ktoś będzie na przykład chciał coś wyjaśnić z wami, całą tę sytuację, która tutaj zaistniała. Może też być tak, że pojawi się taka osoba, która będzie chciała coś wyjaśnić, dlatego że ona sobie coś tutaj już przemyślała. Finanse wyglądają tak, że mamy te 6 pentakli. Ja mam wrażenie, że wy uznacie, że to, ile wydajecie, <clears throat> tyle dostajecie zwrotu, tyle samo dostajecie zwrotu. Że może być jakiś taki balans w finansach we wrześniu u byków. Ktoś może dostrzec wasze zaangażowanie, ktoś może dostrzec, że jesteście niezwykli w tym, co robicie. Ktoś może w końcu dostrzec waszą wartość. Ja też takie mam wrażenie. Może ktoś chce w końcu przyznać wam rację lub też przyznać wam jakąś, wynagrodzić was za jakieś wasze zaangażowanie, za jakieś wasze niezwykłe zaangażowanie, za to, kim wy jesteście, za to, co sobą reprezentujecie. To może wam się udać w tym miesiącu, jeśli chodzi o finanse. Możecie być na przykład, dostać jakąś, jakby to powiedzieć, promocję, podwyżkę nawet. Ale <clears throat> zalecany wam jest głupiec. Zacząć coś od nowa, ja mam wrażenie. Że może tutaj być jakaś sytuacja, która jest niejasna. Ktoś będzie dążył do tego, żeby ją wyjaśnić. I zalecane wam jest, żeby się otworzyć na nowe początki, ponieważ nie wszystko wygląda tak, jak się tobie wydaje.
Że zacząć coś od nowa, bo może coś jest niejasne, może czegoś nie wiecie, a macie taką pozycję takiej osoby, która jest niedostępna, która na przykład może nie wiedzieć, jak sytuacja w rzeczywistości wygląda. I możecie nie chcieć być na to otwarci. A zalecane Wam jest zacząć wszystko od nowa. No i wydaje mi się, że na koniec miesiąca tutaj będzie jakiś odzew, że tutaj, bo tu przychodzi paź buław, który przynosi dobre wiadomości, który wyrusza w <clears throat> jakiś początek, coś zaczyna. I tu jest napisane tak. Wyrusz w podróż, twoja kreatywność nie zna granic. Może rzeczywiście coś jest zalecane Wam jest zacząć coś nowego, bo i będziecie w tym bardzo kreatywni. Albo pojawi się też taka osoba wokół Was, która będzie emanować taką kreatywnością, która będzie chciała zaczynać coś od nowa, która będzie chciała wyruszyć gdzieś w jakąś podróż nawet z Wami. Ta osoba jest zdeterminowana, żeby dotrzeć tam, gdzie wyruszyła. Ale paź buław ma to do siebie, że on lubi zbaczać z kursu, bo on się do czegoś zapali, ale później na przykład potrzebuje osoby, które go będą wspierać w tej podróży na przykład, w tym nowym przedsięwzięciu. Więc Wam jest zalecane takie ryzyko, bo kupiec to osoba, która ryzykuje, która podejmuje się nowych rzeczy. Może tutaj czegoś nie widzicie, może musicie otworzyć oczy, zdjąć tę maskę z twarzy i zacząć coś od nowa, z jakimś takim nowym entuzjazmem. Mi się wydaje, że Wy podejmiecie to ryzyko i z nowym entuzjazmem wyruszycie gdzieś w jakąś nową drogę, nawet dosłownie jakąś podróż, czy nawet podejmiecie się nowego zadania, czy też wyjdziecie w końcu tej osobie naprzeciw, zaczniecie coś od nowa. Może nawet wyślecie jakąś taką pozytywną wiadomość do tej osoby. W przeszłości mamy tego pazia mieczy, który rzeczywiście, przepraszam, pazia pentakli, który coś zaczął, coś mogliście zacząć. Byliście gotowi na coś nowego i na to, żeby odkrywać to, co jest nieznane. No ale to był dopiero początek. Tu się coś zaczęło. Tutaj było to takie raczej, no, może nie mieliście wystarczającej ilości zasobów na to, żeby coś zrobić, żeby coś nowego zacząć, ale mieliście w sobie entuzjazm. I może nawet potrzebowaliście czyjejś pomocy. Chcieliście się do tej osoby zwrócić o pomoc, ale unieśliście się dumą i udawaliście, że tej osoby nie widzicie, a ta osoba w zasadzie mogła Wam pomóc. Najpierw wyjaśnić coś między Wami i może pomóc Wam w jakimś nowym przedsięwzięciu, które Wy tutaj macie na myśli. Zobaczmy w takim razie, co dodatkowo nam powiedzą ciasteczkowe wróżby dla byków na wrzesień 2025. Wrzesień 2025 dla byków. Jaka jest dodatkowa informacja? Seksualność. Istniejące związki mogą znaleźć między sobą nową pasję i seksualną atrakcyjność. Okazję do małżeństwa i dobre życie rodzinne jest mocną stroną, w tym miesiącu, a dla singli uważaj na wszelkiego rodzaju kuszenie, ponieważ może to prowadzić do problemów.
Dziecko również może przynieść wiele radości w tym miesiącu, więc jest tutaj kilka informacji, które może akurat do Waszej sytuacji konkretnej będą pasować. Bo nie wszyscy mają dzieci, nie wszyscy są w związkach i nie wszyscy mają przed sobą okazję do tego, żeby być w związku małżeńskim lub ktoś może się akurat oświadczać w tym miesiącu. Więc jest tutaj kilka informacji, które mogą pasować do Waszej sytuacji. Ja tutaj jeszcze czytam coś takiego, że jeżeli na przykład zaczynacie coś z kimś nowego, pojawia się jakaś nowa osoba, wychodzicie jej naprzeciw, to chcecie jej coś zaoferować, no to ja bym na Waszym miejscu uważała, poszukała rzeczywiście jakiegoś wyjaśnienia, bo ta osoba nowa może prowadzić do jakichś problemów. <laughs> No tak tutaj to odczytałam. Dla osób, które są singlami. Taka dodatkowa informacja. No, a jeśli chodzi o dziecko, to rzeczywiście dziecko może wnieść dużo radości do Waszego życia. I tutaj się pojawiają się karty dzieci, pojawia się tutaj w karcie, jest nawet Wam doradzane, żeby może zwrócić uwagę na dzieci w Waszym życiu, młode osoby. I tutaj też jest karta młodej osoby i tutaj też. Więc to może być bardzo ważne w tym miesiącu dla Was. I to wszystko, co chciałabym powiedzieć i przekazać bykom. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, to zostawcie lajka, komentarz i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Dziękuję.